Kilometrze osiemdziesiąt cztery plus dziewięćset trzydzieści siedem przecinek pięćdziesiąt. Ponadto przewidziana jest budowa trzech obiektów inżynierskich. Kładki dla pieszych K E jeden w kilometrze osiemdziesiąt dwa plus pięćset siedemdziesiąt siedem przecinek osiemdziesiąt sześć, tunelu T S jeden pod węzłem drogowym w kilometrze osiemdziesiąt trzy plus zero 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 oraz wiaduktu W D jeden w kilometrze osiemdziesiąt trzy plus pięćset dwanaście przecinek pięćdziesiąt. W zakresie urządzeń towarzyszących uwzględniono budowę urządzeń ochrony środowiska, urządzeń bezpieczeństwa ruchu oraz odcinka pomiędzy ulicą Warszawską a Aleją Solidarności. Droga S siedemdziesiąt cztery schodzi w głąb terenu pomiędzy projektowanymi murami oporowymi na długości trzystu pięćdziesięciu metrów, wchodząc w projektowany tunel na głębokość sześć i pół metra. Projektowany tunel ma długość dziewięćdziesięciu dwóch metrów. Wylot z tunelu pomiędzy murami oporowymi na długości trzystu dwudziestu metrów. Pomiędzy murami oporowymi i pod tunelem przebiegać będą dwie niezależne jezdnie.